Wracam sobie z treningu właśnie. Jestem głodny, muszę coś zjeść. Ciekawe, jak to będzie na YouTubie w nocy wyglądało, bo nie wiem, czy wstawiałem filmik z tej kamery w nocy, stricte z nocnego nagrania, to teraz będzie takie parę minut. Oczywiście w 4K to wstawię. Filmik ten, który teraz nagrywam, nie będzie renderowany, ponieważ mój komputer by wybuchł. Serio mówię. Ale no dobra, nie serio, nie dosłownie by wybuchł, ale by się zagrzał, no żeby nie było, że ja kłamię. Chociaż tak, kłamię, kłamię, owszem, przyznaję się, jak kłamię, bo kłamię jak wszyscy kłamią według mnie. Każdy kłamie w mniejszym, większym stopniu. No ale cóż, takie jest życie, face it i trzeba z tym żyć. Move forward. <laughs> Trzeba to nie poradzi za bardzo. Więc, a tu na monitorku całkiem spoko mi się wydaje. Wychodzi ten obraz. Tak ulice są średnio oświetlone i widać są jakieś takie lampy, które świecą no na pomarańczowo. Na kamerce miałem to na żółto bardziej. Na ekraniku, ale to może być przez ekranik. Świecą na pomarańczowo. O, wózki. <laughs> Biorę wózki. Dobra. Ja to sobie idę dalej do domciu, kurde. Bo trochę zimno. Wiadomo, że każda kamera gorzej nagrywa w nocy. Po prostu wynika to z tego, że mamy mniej światła w nocy. Żeby obraz był dobry, trzeba mieć dobre światło. Dlatego wszyscy youtuberzy tacy mocniejsi, wszyscy jacyś, nie wiem, wywiady i tak dalej, po to są te wszystkie te takie lampy, takie parasole i te białe lampy, żeby światło się dobrze odbijało i żeby dobrze było widać, co się nagrywa. W sensie, żeby był bardzo dobra jakość obrazu, tak wiadomo. No i oczywiście tutaj tak są te kolory wszystkie podkręcone. Potem w programie. Dramy. O, zaraz nam pokażę Mistrzostwo Świata. To jest jedna brama, to jest na moje podwórko, bo już mi zamknęli. I teraz tak. Gdybym chciał wejść tędy, no to nie wejdę, ponieważ ten domofon jest do tego bloku, a ja mieszkam w tamtym. Dlatego trzeba sobie zapierdzielać tamtędy. No tutaj trzeba sobie iść do drugiego bloku. W sensie, o, no tak, do drugiego bloku w zasadzie. Drugiej bramy. O, tutaj jest mój blok, w którym ja mieszkam. O. Tutaj trzeba... Dobra, ja wam nie będę pokazywał tego. Nagram sobie, o.
I dopiero teraz mogę wejść. O, a tamtędy mogą wejść tylko ludzie, którzy mieszkają w tamtym bloku. Nie wiem, czy to działa na te takie pikacze, na takie coś, no to takie klucze codziennie, klucze, no. Te kody takie, które są za kody, no nie wiem jak to powiedzieć, te takie okrągłe, nie wiem, powiedzmy kodery, nie wiem, ciężko to mi jakoś nazwać, powiedzmy, dobra, załóżmy, to są klucze, takie klucze, co to się przystawia, przykłady te takie chipy, o, chipy, które się przystawia do tego domofonu i to się otwiera. No, nocny obraz, tej kamery. No, długo się, długo się wstawia. Będzie wstawiało. No dobra, no to w zasadzie to tyle. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam wszystkich. Dobranoc.